Konrad Kolańczyk, firma K R Fishing. Co tutaj macie ciekawego? Raczej co macie ciekawego? No już <laughs> można zaprezentować.
No tutaj akurat trzymasz, akurat trzymasz e, trollingowego woblera, e, generalnie głęboko schodzącego, typ, typu minnow. E, bardzo dobre kotwice uzbrojone i jedna ciekawostka, no schodzi do piętnastu metrów. Mamy też woblery, które schodzą bez, te, bez e, dowieszki, do pału, do e, windy, do, nawet do dwudziestu metrów.
Czyli można każdą, każdą dziurę tym y, obłowić.
Generalnie mamy taką ofertę, jeśli chodzi pod, pod y, metodę trollingową. Mamy bardzo bogatą ofertę, jeśli chodzi o woblery. Woblery, które schodzą na od czterech, dwóch metrów do nawet dwudziestu, tak jak wspomniałem.
Czyli są to woblery i do połowu szczupaków, okoni, sandaczy. A czy coś znajdzie dla siebie wędkarz, który będzie na przykład chciał łowić bolenie?
Generalnie każde drapieżniki e, mogą być poławiane przez, przez nasze woblery, przez e, woblery Sebile.
Mhm. To rozumiem, że to są jakieś historie pewnie związane z sumami.
No, no to tak, to tak, dobrze kombinujesz.
Dobrze kombinuję.
Głośna, e, głośna grzechotka, typowy e, wobler pękaty do połowy sumów.
Bajka.
Mamy tutaj też taką ciekawostkę.
Wo-
E, wobler stworzony na kształt e, blachy wahadłowej. Z tym, że ten wobler ma w sobie grzechotkę i bardzo wolno tonie. Na przykład w miejscach, gdzie, e, gdzie jest bardzo płytko, a chcemy tam dojść wahadłem, bardzo fajnie się spra- sprawuje, ponieważ możemy prowadzić na dwudziestu centymetrach wolno te, tego woblera. Także
Prezentuje się to y, bardzo ładnie, jest bardzo fajny design. A powiedz mi, jak się kreują ceny tych woblerów?
no, ceny woblerów e, e, niestety nie są tanie, to nie są najtańsze woblery. Powiedziałbym, że to jest półka taka średnia plus. E, ceny kształtują się między trzydzieści do stu pięćdziesięciu złotych, ale mamy w ofercie od woblerów pstrągowych, naszych, na nasze wody, szczupakowych, typowo sandaczowych woblerów, po, po woblery na bardziej egzotyczne wyprawy, typu popping, tak, to są, to są popery do, do typowego poppingu, tak, na wodach egzotycznych, łowienie G T, ryb, ryb kogucich, no jedyne chyba w Polsce dostępne popery.
Ale biorąc pod uwagę cenę, y, nad wodę najlepiej się wybrać z dobrym wyczepiaczem na pewno, bo urwać, urwać takie cacko to jest spora strata. Powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo K R Fishing to jest również Fenwick, a wędki Fenwick już obrastają trochę legendą wśród łowców sandaczy. I, i mógłbyś nam troszeczkę opowiedzieć szerzej, na czym ten fenomen polega, że, że te wędki są tak zachwalane i uważane za, za tak dobry sprzęt.
To znaczy tak, no, zaczęliśmy naszą przygodę, naszej firmy od dystrybucji Fenwicka.
Em, więc e, trzy lata z Fenwickiem w Polsce i e, bardzo się cieszymy, że jest duże, duże, duża popularność tych wędzisk. E, wśród, tak jak wspomniałeś, sandaczo-, e, sandaczowców są bardzo znane.
Bo wy też łowicie sandacze.
Tak, jak najbardziej, to jest nasza chyba najbardziej ukochana ryba. Ale zaczynamy od pstrąga poprzez e, kolejne, kolejne etapy e, por, pór roku i możliwości połowu, tak? Czyli później szczupak, później znowu sandacz, e, poprzez suma. W tym roku chcemy z-, y, też dużą przygodę swoją y, zacząć z sumem.
Jaki, jaki należałoby zaplanować sobie budżet, aby dobrać sobie wędziska do, i do takiego lekkiego łowienia sandaczy, i do troszeczkę cięższego, no tak aby mieć ogólnie cały zestaw w domu.
Em, oferta jest y, skierowana do, e, do wędkarzy, którzy mają różny portfel. To nie, nie znaczy, że wędki Fenwick są e, drog-, drogimi, drogim sprzętem. Są sprzętem, gdzie możemy już poławiać e, wędką za trzysta pięćdziesiąt, czterysta złotych, czterysta pięćdziesiąt. E, nie tylko sandacze, oczywiście wszystkie, e, drapieżne ryby. Em, i w s-, wersji spinningowej, jak i również castingowej. Em, mamy też wędki od, od czterystu pięćdziesięciu złotych już mamy dożywotnią gwarancję na wędki, więc to już coś, coś mówi, że ta wędka już jest naprawdę, e, dobrze skonstruowana, już jest dla profesjonalistów, ale amatorzy jak najbardziej, e, mogą się rozwijać z tymi wędkami, więc warto, e, odłożyć troszkę pieniążka na dobry sprzęt i zacząć przygodę od niższych serii poprzez, e, wyższe, no i tym ekstremum na samej górze, em, łowiąc, łowiąc nad tymi naj-, najwyższymi półkami.
Wiesz co, bo powiedziałeś o dożywotniej gwarancji, to jest bardzo ważne. Jak działa serwis? Czy, czy wymiana się odbywa szybko?
Generalnie, em, generalnie to odbywa się w ten sposób. czterdzieści osiem godzin mamy, e, odpowiedź dla klienta. Em, czterdzieści osiem godzin to jest, mm, e, to jest od momentu, kiedy my zostajemy poinformowani o tym. Odpowiedź do klienta musi być, e, w tym czasie zrealizowana. Jeśli chodzi o, em, rozpatrzenie uszkodzenia, uszkodzeń i tak dalej, i tak dalej, to już się odbywa, e, no myślę, do dwóch tygodni z naprawą czy też, e, z wymianą kija.
To naprawdę bardzo szybko robi to wrażenie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia nad wodą, bo pewnie się gdzieś tam podczas łowienia tych sandaczy spotkamy. Dzięki. Dzięki.